TVN bardzo mnie zawsze wspierał od początku, jak przyjeżdżałam, jak chciałam jechać do schroniska, czy robić jakiś, wiesz, jakiś special news o zwierzętach, o adopcji albo o zoo, o czymś, zawsze byli na mojej stronie i zawsze, i właśnie i dlatego się cieszę, że właśnie dali mi taki program moich marzeń, że wiesz, i też ten program jest Misja Pies, że nie tylko pomagamy psom, ale też pomagamy ludziom, co mają problemy z tymi pieskami, co nie wiedzą, jak je wychować, nie wiedzą, jak je traktować. Może jeden jest agresywny, czy źle chodzi na smyczy, czy ucieka im, stresujące mają sytuacje, no ja z nimi rozmawiam, później ekspert przychodzi, co im pomaga. I też są ludzie, co strasznie chcą zaadoptować psiaka, ale niestety boją się iść, albo nigdy nie byli w schronisku, albo byli w schronisku i zapłakali się i wrócili do domu, mówili, ja nie mogę wyrwać jednego pieska i wtedy mnie wołają, żebym ja z nimi pojechała i ja pomagam im wybierać. No i później ekspert przychodzi, pokazuje im, jak mają się zachowywać z tym pieskiem, żeby wyrósł na dobrego pieska albo psinę. No tak samo jak dzieci, że trzeba wiedzieć, jak wychować.
Coś czuję, że łza wzruszenia na policzku niejednego z widzów się pojawi.
Myślę, że tak, ale też będzie pozytywne, żeby zobaczą, jakie są przyjaciele na całe życie, że iść do schroniska to nie musi być depresujące, też idziesz tam i ratujesz życie kogoś.
Baby, this is what you came for. Lightning strikes every
Jak to się dzieje, że tak piękna kobieta wzbudza tak skrajne emocje, jeśli chodzi o zdjęcia, które dodajesz? Przecież nie prowadzisz programów popularno-naukowych dla dzieci i młodzieży, ani chrześcijańsko-katolickich, więc dlaczego tak duże emocje wywołują zdjęcia, które zamieszczasz ze swoim ciałem? Zresztą bardzo apetycznym i młodym.
<laughs> Dzięki. Znaczy, wiesz co, myślę, że też plotkarskie, jak to się mówi, portale, właśnie portale lubią robić większe coś niż jest, bo może 90% było pozytywnych komentarzy i było tak wiadomo, niektórzy się lubią przyczepiać.
Portale plotkarskie.
Możesz być Matką Teresą i coś będą mówić złego. Ja w ogóle kompletnie to olewam, nie dbam, bo wiem, jakim jestem człowiekiem, wiem, że nikomu nie robię krzywdy. Jestem dumna ze swojego ciała, przyszłam po siłowni, zrobiłam sobie, wiesz, selfie, no i dałam na Instagram. Jak komuś się nie podoba, nie muszą chodzić na mój Instagram ani na moim social media tak naprawdę, wiesz. Największe gwiazdy, największe modelki na świecie poruszają takie selfies i widocznie tak strasznie się interesują mną i muszą coś mówić.
Ale już czułaś pismo nosem, co może się później wydarzyć po zamieszczeniu tego zdjęcia, bo zdjęcie opatrzyłaś też już podpisem ze sprostowaniem, że masz bieliznę na sobie, chociaż powiem ci, że każdy przybliżał, żeby się upewnić, czy na pewno.
Żeby upewnić, tak. Wiesz, na początku na moim telefonie to było widać, że są te, wiesz, te majtki, ale widocznie jak dajesz na social media, to już ten quality nie jest taki dobry I dopiero jak już puściłam i widziałam komentarz, że o, jesteś nude i tak i oglądam, oglądam, ojejku, to dlatego wtedy szybciutko wpisałam, tak, mam majtki, nie stresujcie się.
No to w takim razie to już chyba będzie koniec tej afery Majtki Gate.
Dobrze.
Jest sprostowane wszystko.
Jaka to afera, Jezu, kobieta przed lustrem stoi, jest, wiesz, co takiego, dla mnie to nie jest big deal.
Żartuję sobie oczywiście.